Więc cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jestem oczywiście Szparax cztery trzy dziewięć, a to są pojedynki z widzami i ze mną jest...
Benek, cześć.
Możesz coś o sobie tam powiedzieć, jakieś wygrane jeszcze i tyle.
Nie.
Mówisz, że nie? Dawaj, od razu zaczynamy w takim razie.
Nie.
I co, gramy do trzech punktów. Co, lecimy. Wcześniej już graliśmy przed odcinkiem i ogólnie przegrałem, więc no. Ogólnie... O ty. O, udało, udało się.
Aj. Teraz...
<laughs>
Teraz te pompy mi ważności, bo zostały dziewięćdziesiąt i nie miałem szans teraz.
Tak, wiem właśnie. Zejdę sobie na hycla, żeby już się nie odradzać, bo to za długo zajmie, ale... Dobra, pierwszy punkcik to ja będę czerwony. Proszę. Co, lecimy z drugą rundką w takim razie. O nie, zablokowałem się od tego spawna, tak jak ty mówiłeś. Aj.
No właśnie.
Trochę nie fart, dobra. Gdzie? Oj, przypadkowo mi się w ogóle zbudowała ta podłoga. Taki fart dosyć. Aj. Ła, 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 ła. No tutaj już słabo mam. Z H P. W ogóle. Może jeszcze się uda. To jest też losowość, czy z pompy dobrze trafię, co nie? Jednak.
No.
Co ty? Myślałem, że spadłeś i to <laughs> będzie win. O, teraz się udało w miarę. Trzeba przyznać.
Najgorzej, nie miałem ammo w pompie i musiałem sobie przeładować i przez to straciłem high grounda.
Ach. Ja w sumie też już straciłem, bo też już zacząłem <laughs> przeładowywać pompę, jak ty powiedziałeś. Teraz też tak mocno straciłem. Zniszczę se schody. A wszystko jest moje, z tego co widzę. A już nie. Boję się, że masz mniejszy ping i mi przemienisz ścianę, co nie? I od razu mi zedytujesz.
Nie no, ja mam czterdzieści parę, to spokojnie.
A, to dobra, to ja mam po dwadzieścia to.
Nie wiem, nie chce mi się tak stać nad tobą.
<laughs> Właśnie ja chciałem zaraz wychylić. E, kurde, nie mam jak wyjść, bo ty mi tutaj zabudowałeś podłogami wszędzie. Wiesz, że akurat miałem edytować? Jak ty zniszcz... zacząłeś ten daszek edytować, bo chciałem się zamienić ją. Nie wiem, co zrobić. Nie, wy... nie wybiegnę w żaden sposób teraz.
<laughs> Bo film będzie tak długo trochę trwał, jak my będziemy.
Wiem, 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 ale... Aj, no nie chciałem ten. Dobra.
Ja się muszę zabić.
E, ile miałeś? Tam chyba sto tylko dostałeś ode mnie.
E, no, no ja co, no. Punkt, punkt sto jeden jeden jest już.
Ta, ta, to dodaj tam punkta.
Właśnie idę.
Dobra, no. Trzeba pamiętać, żeby podskoczyć, żeby się nie zablokować o te spawny.
No właśnie, ja już teraz to wiem, bo wcześniej mi nie wyszło, jak się rozgrywaliśmy i się zablokowałem.
Dobra, to lecimy w takim razie trzecia runda. O ty. <laughs> O nie, dobra, ty to już masz w ogóle.
No właśnie, bo teraz ten... Jakbyś nie edytował tej podłogi, to przez to byś miał high granda teraz.
Niestety, dobra. Może się uda jeszcze odzyskać, to jeszcze nie wiadomo. <clears throat> Dobra. Tak.
Za trzydzieści tylko, serio?
No to, dokładnie. <laughs>
Właśnie się, się dziwię, że z takiej odległości to tylko za trzydzieści.
No, siedemdziesiąt osiem z takich odległości.
No właśnie, a, no właśnie.
To nieźle. O, dobra.
No właśnie. Właśnie, ej, to jest trochę śmieszne, bo ja ci biję z y, mniejszej odległości za mniej niż ty mi z blisko, a za więcej.
No wiem, no. No ale takie, tak to wyglądają pompy. Czyli jest dwa jeden. Aj. A gdybym ci nie strzelił tej pompy za tyle...
No, punkta ci już zaliczyłem.
Dobra, dzięki. Jakbym ci nie strzelił tej pompy za tyle, to myślę, żebyś wygrał. Lecimy. Może być tak, że teraz skończymy już odcinek, albo jeszcze będzie jedna runda ostateczna.
Ale raczej skończymy, bo już nie ma high granda i nic ten.
Zobaczymy. Haj, gdybym strzelił z pompy. Chociaż już masz high granda, widzę trochę chyba, a jednak. Nie, dobra, masz.
Ale te, teraz mi ten y, udało się, bo wyskoczyłem tak nad daszem, tak obok daszka i sobie podłogę postawiłem.
No, no, no. Wiem, wiem, właśnie, tak.
Kurde, nie, Windowsa w ogóle kliknąłem. Chyba tego nie było na nagraniu widać, mam nadzieję.
Tak, zapomniałem, że teammate od upadku jest.
Kurde. Nie, najgorzej. Nie zdążyłem zedytować i się wycofać. Aj.
Weź mi zalicz punkta, bo ja miałem trochę mniej, miałem sto osiemdziesiąt sześć, bo się odbiłem od upadku.
Dobra. Trzy punkta. A, przecież.
No i teraz decydująca runda.
Ta, dokładnie. Dobra. To się już niszczy. Dobra, możemy... <clears throat> No zobaczymy, czy się uda wygrać. Możecie napisać w komentarzach, jak myślicie, kto teraz wygra. Mogłem to w sumie powiedzieć na początku, ale... Już teraz to i tak... Nie wiem, no ten. Ej, ja zablokowałem.
O nie, zaczyna, o Boże, zaczynam mieć sto ping.
Serio?
No i to jest twoja szansa, żeby...
Właśnie nie wiem, bo ty się dalej dosyć budujesz jednak.
Nie, nie to zrobiłem, co chciałem. Trochę uderzyłem zamiast M-ką strzelać.
Dobra, ale... To już jest prawie R I P. Niestety.
Ale pamiętaj, możesz jeszcze wygrać.
Może. Oj, widziałem, że się zablokowałeś trochę coś tam. Nawet jak przegram, to w sumie jestem dumny, bo <laughs> dwa punkty się udało zdobyć, więc nie jest najgorzej. Myślałem, że może być tak, że zero z tobą zdobędę. Więc...
A z puszystym ile wygrałeś?
Z puszystym trzy do zera tam.
Bo nie wiem w ogóle.
Czy tam do ilu my punktów graliśmy? Teraz już nie pamiętam, ale chyba do trzech graliśmy też.
Do trzech też. Ale dobrze, że są...
Spadłeś?
Nie. I są, jestem trochę niżej, ale jestem jeszcze.
O, chyba kewa nie straciłeś z tego, co słyszałem, ale coś tam dostałeś.
Nie. Ostatni jeden kewa i
Aj. Dobra, bo tutaj zaraz jest, właśnie, jest max wysokość już. Aj, no nie.
dwadzieścia siedem H P.
Aj, no blisko było, blisko. Dobra. Czy...
A nie, nie tu zaliczyłem punkta, zaliczyłem do czerwonych.
No, dobra. Będzie.
Tak i bądź dwa.
No to co? To... Nie no, spoko było. Możecie napisać w komentarzach, że jeżeli ktoś by chciał wystąpić w serii. No, łapka w górę, łapka w górę, kod szparax czterdzieści dziewięć w sklepie, subskrypcja.
I tak.
Co, to tyle. Na razie, cześć, hej, żółw i k.